Bo wszyscy mi mówią, że na streamach kurwa za dużo prze przeklinam, nie? Ja za dużo kurwa przeklinam?
Jak ty nigdy nie przeklnąłeś na streamie.
No nie, ja nigdy nie przeklinam, to też jest prawda.
No właśnie.
To też jest e, prawda. Chuj i pizda w nocy gwizda, nie? Mm. O kurwa. O kurwa. Nie. Ja zawsze lubię mieć starszych kumpli, nie?
Ale w twoim wieku to już ciężko o starszych.
Co spokojnie, co to mnie
Nie no kurwa, ja cię
Co ta alfa taka wolna, kurwa?
Perfekcyjnie zakręci robi chuj. Pizgaj to.
Kurwa! Nie, kurwa, nie to. Nie! Kurwa!
Dobrze.
Zakładaj, zobaczymy co będzie.
Próba.
Uważaj. Grega Grzesiek.
Dobra, będzie, Zaraz będzie działać.
Co, popieściło? Dobra, będzie tańsze.
A B H P?
Tylko trzeba to...
O kurwa.
Busia, gwiżdżę teraz, o. Zadał ja przez was zostanę. Tak.
Co ty kurwa Dawidek tej? No jebiecie?
Idziemy.
Co ty robisz tej? Dobra, no to co, to nie gramy, to kończymy jakby ten.
Dobra, to na razie, nie?
No.
Na.
To na razie. Ty se poszedł i chuj, nie?
Ale nie no, ja z gierki wyszedłem.
No ale czemu? No gramy, kurwa.
No ja jeszcze tylko mogę zagrać, czy tam dwie.
No to tak, no to mówię, no to jedną czy dwie sobie zagramy jeszcze, no to dalej.
Do pół do.
To w pół do ty... Co ty kurwa dzisiaj wyliczasz? O dziewiątej jak nie zaczniemy, to idę w chuj, teraz to mogę grać do wpół do... No król się kurwa znalazł, ty.
Zapamiętaj, Dawidowski. Król jest
Mieliśmy grać, to ten...
Na razie kurwa Dawidowski.
Marcin, Marcin, dupką, dupką.
O ty kurwo!
Kierowniku, ile pan zarobi? Niech pan powie tak.
Panie prezesie, za to, że macie zespół, jaki macie, ja nic nie stracę, a wam pomogłem. Sukcesów życzę.
Dziękuję bardzo.
No.
I, i zapraszam do współpracy.
Dobrze, dobra.
To jeszcze kierowniku byś mi to zawiózł, co?
Dobra, zawieziemy zaraz panu przyczepkę, sobie zepniemy pasami i zawieziemy. Będzie bez kłopotu.
Ty to dzisiaj normalnie nie robisz. Stoisz sobie cały dzień, to pomóż. No prezesi tak mają.
Dobra, nic, pomogę wam. No. Tu lecimy? Poważnie?
No, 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 lecimy.
Na na house.
Na, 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 na.
Tak, dokładnie.
Na, na, na. Na, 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 Tam lecimy. Na, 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 na.
Debil.
Nie. Czemu nie mam tego na, na live odpalać? Damianek, spokojnie, jedziemy. Jest cenzura, nie? Mapa numer jeden. Gra jest na dwadzieścia minut, nie? O, wycenzurowane jest. Dobra.
Nie ma pana.
Odpaliliście już?
Tak.
Tak mówisz, Szymek.
Możecie nie, nie zaczynać drażliwych tematów?
Cieszę się, że się zgadzasz.
Żyj kurwa meczem, chłopie.
Jakim, bo jest kilka.
A nie kurwa padaką. Padakę odpierdalasz taką, że to jest chuj. Zaraz kurwa awaryjny, awaryjny wykop dostaniesz z tego. Kurwa żyj.
Czempiona. Jakim jest ten body Christ cały?
To jest jakiś kumpel bonusa, ale czym on się zajmuje?
Zobacz to i plecami, plecami odwrócony i chuj ty. Za to. Nie wierzę, kurwa. Spie... Spierdala. D dziesięć. Dobra. Kurwa, co to jest, ty? Ja pierd...
Szybko poszło.
Kręcenie ze swojej strony jakieś.
Stopa do góry.
Ała. A. A.
Zamknij się, kurwa.
Throw the fear, throw the fear. Let the day become the year. You're alive, I'm alive. We're alive, alive, alive. If you go, if you go, take all the heart with you. History, it's all gone. Make the new, make the new.